Ale nie ześmaciłem się i nie przyzwałem summona. Ach, siemano moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na tier liście z gierki, która mi tak przypadła do gustu, że sobie tego nawet nie wyobrażacie, z chęcią bym ją ograł jeszcze raz. Dark Souls 3. No kurczę, powiem wam szczerze, że Dark Souls 3 jak dotąd chyba najlepsze soulsiki, jakie grałem, prawdę mówiąc. Co, moi drodzy, bez zbędnego pierdzielenia przechodzimy do tier listy. Gundyr jest numerem pierwszym na naszej arenie, z którym się toczy, w którym bijemy się, dropimy mieczyk po to, żeby rozpalić ognisko, chyba tak jak mnie pamięć nie myli. Osobiście takie pierwsze wejście, bo to Dark Souls 3 były pierwszym Dark Soulsami, jakie grałem, tak powinienem powiedzieć, jest dosyć, kurczę, przyjemne. No jedynka, dwójka, trójka. Jakbym miał to ustawić w kolejności 3, 1, 2. Takie są moje ulubione Dark Soulsy. I osobiście jego to bym sobie rzucił na B-tiera. Z racji tego, że było spoko, było optymalnie, było jedwabiście, więcej nie mogę dodać, więcej nie mogę odjąć. Następnym naszym bosikiem, jak pamiętam, to był taki kurczę. Naszym drugim bosikiem jest Wart z Mroźnej Doliny. On się tak nazywa, jak wypowiadam źle jego imię, proszę nie hejtuj, nie jedz, napisz jak to się powinno czytać. A przechodząc do tier listy, jego też bym sobie wrzucił na B-tiera, z racji tego, że no fajnie mi się z nim biło, przyjemna była z nim walka, ale czy tam coś więcej można byłoby z tego wykrzesać? Nie wiem. Nie wiem, choć się domyślam, że prawdopodobnie tak. Naszym następnym bossem będzie drzewko. Którego dostać się na taką pierwszą stycznością, jak ten gigant, kurwa, strzela ci z łuku i cię zrzuca, no to dosyć przyjemne. Ale czy to jakieś jest bardziej wymagające oprócz bicia powiedzmy takich syfów? Nie wydaje mi się. Ja bym go sobie wrzucił na C-tiera z racji tego, że no nie było tutaj za bardzo coś takiego wow, tak wow. Mi się wydaje w ogóle, że z Dark Soulsów trójki to my chyba wszystkie bossy zrobiliśmy, tak mi się wydaje. Jak nie, no to my bad, my bad, no ale może kiedyś nadrobimy tak samo, nie mówię, że nie, bo się mega przyjemnie w to grało. Dobrze, moi drodzy, naszym następnym bosikiem, jeżeli to jest ten boss, którym się biłem, mam nadzieję, że się biłem z nim, jak nie, no to sorry, bo go gdzieś wjebę, ale no po prostu wydaje mi się, że się z nim biłem. Jest to kryształowy mędrzec chyba. Kurczę, czy ja się zbiłem z kryształowym mędrcem? Nie wiem. Tego byśmy sobie to chwilowo zostawili. Ale wydaje mi się, że się... Kurwa, wydaje mi się, wydaje mi się, wydaje mi się, wydaje mi się. Kojarzę, że chyba się z nim biliśmy, ale poczekam chwilę, żeby sobie tak gdzieś uświadomić coś i okej, zobaczymy, co tam dalej. Następni, powinniśmy to powiedzieć tak, Następni są Stróże Otchłani. Stróże Otchłani, no powiem tak, walka mega przyjemna, bardzo, ale to bardzo przyjemna walka. Najlepsze, że ich nawet tutaj nie widzę. Tu mamy Stróże Otchłani, bardzo przyjemna walka. Ten schemat, że wchodzisz na arenę, bijesz się z jednym, potem respią się dwa następne, one między sobą, to tamto, kurwa, szapoba. I jego sobie wrzucamy na A-tiera, bo to była bardzo fajna walka, jaką tylko mogę sobie tutaj przypomnieć. Następnymi są biskupi. Biskupi z głębin. Biskupi z głębin. Biskupi z głębin to są chyba ci, jak mnie pamięć nie myli. Chyba tak. Bo to widać takiego papieża. Papieżaka zasadzonego. Jak już ogarniesz, na pierwsze wejście nie wiesz, stary, co masz zrobić. Takie było moje odczucie. Nie wiesz, stary, co masz zrobić, ale z drugim podejściem już wiesz, co ty masz zrobić. Bić tego, co się podświetla, to tamto. Walka dosyć przeciętna, powiedzmy sobie szczerze. Nie było żadnego takiego wow. Oprócz tego, że no kurczę, musisz ogarnąć. Musisz ogarnąć, co się tam dokładnie działo. Naszym następnym bossem Wolnir, wielki władca Wolnir. To chyba było w otchłani, no to walka w otchłani, skoro Stróże Otchłani. Jemu chyba się biło po rękach po to, żeby mu tam bransoletki zbić czy coś. To też jakoś tak, to mi utkwiło w pamięci, tylko to mi utkwiło w pamięci, że jego chyba po bransoletce musiałeś bić czy coś w tym stylu. Także czy on klasyfikuje się na B-tiera, nie wiem. Choć lokacja bardzo przyjemna. Tutaj taki no kościołek. Jego też bym sobie wrzucił na C-tiera. Takie jest moje zdanie, także proszę sobie je tak uświadomić. Pany, naszym następnym bosikiem jest stary demon, stary król demonów. Stary król demonów jest to oto ten. Jak zmieniłem wyposażenie, troszeczkę więcej odporności na ogień, nie zrobił mi żadnych problemów. Mechanicznie też było w miarę możliwości. Na pewno lepiej mi się z nim biło, ze starym królem demonów, niż z Wolnirem. Takie jest moje zdanie, dlatego jego byśmy sobie wrzucili tutaj. Sulyvahn jest następny. Sulyvahn jest następny. Kurczę, walka z nim, to, że on robi klona, ten klon powtarza za nim. Szczerze mi się z nim wybitnie biło, choć dużo osób pisało, jak już tam poszliśmy na niego, że troszeczkę jestem przelewelowany, no ale nie wydaje mi się, żebym był przelewelowany z racji tego, że nie expiłem, powiedzmy sobie tak, tylko szedłem cały czas zgodnie z fabułą, biliśmy bossa jeden po drugim, także z jego sobie bym wrzucał na S-tiera. S-tiera, no walka wybitna, bardzo dobra, no kurczę, jedna z lepszych. Następnego ziomeczka mamy giganta, Johorn. Johorn Gigant. Tam mi pisali, żebym się nie zdziwił, jak na niego wejdę. Się zdziwiłem, jak na niego wszedłem. No, walka <laughs> dosyć specyficzna, takie jest moje <laughs> zdanie i to konkretne.
Że ty wbijesz się w chłopa, nic mu nie zadajesz. No to było <laughs> dosyć nieprzyjemne, takie styk ze ścianą, ale to dopiero jak miecz się zebrało i mieczem mogliśmy. I to one shot, dwa czy one shoty, to nie wiem nawet szczerze, czy ja bym go chciał. Kurwa, no na bank się lepiej z nim biło niż z Wolmirem. Na bank z tymi kapłanami. Dużo lepiej się robiło tą walkę, mimo tego, że on schodził na 3 czy 4 ładowane ataki. Także nie wydaje mi się, żeby on tutaj robił cokolwiek takiego bardziej sensownego. Naszym następnym bossem jest boss Aldrin. To jest chyba ta babeczka, co się wtapiała, plamę zamieniała, czy coś tak teleportowała między nimi. Jak nie, no to sorry. Wizję, że z nią się bardzo też fajnie, fajnie dało, fajnie biło. Dlatego ją bym sobie wrzucił takiego B plus tiera, bym powiedział. Ona bym wrzucił ją na B plus tiera, tylko nie będziemy sobie robić następnych. Ja bym sobie ją wrzucił na B plus tiera, jakbym już tu chciał, to jakoś tak bardziej sobie zakrzywiać, nie? Dobra, panowie, jedziemy dalej, może i też panie, nie wiem. Naszym następnym bossem jest Tancerka. Tancerka jest to ten bossik, w którym chyba my się biliśmy w takim spowolnionym tempie. W spowolnionym tempie. Też bardzo fajne takie zmiana czegoś, że się bijesz w spowolnionym slow-mo. Ja jego, kurczę, no to bym zrobił to, może tak bym to zrobił. Ich bym dał na A minus tiera, bo też się bardzo fajnie z nimi tańczyło w walce. Bardzo przyjemnie się z nimi tańczyło w walce, także zróbmy to tak, że wrzucimy ich na A tiera, ale powiedzmy sobie szczerze, że oni są pod B plus tierem, dlatego też tu, żeby po prostu nie było jakichś niedomówień i jedziemy dalej z chyba następnym bossem to był Zbroja zabójcy smoków. Chyba się z nim tak bili. Tak, my się chyba z nim biliśmy na tym moście tam takim, tak mi się wydaje. Dlatego co, jak pamiętam, to nie sprawił mi on żadnych problemów z racji chyba tego, że broń miałem już mega ulepszoną, ale przypuszczam, że dla ludzi na no-hicie no to robi jakieś tam problemy, bo w ogóle na tych wszystkich jakichś challenge'ach. Jego bym sobie wrzucił na B-tiera. No jakoś mi nie siedział i nie czuję jakiegoś tam więcej pociągu do niego, tak powiedzmy sobie. Naszym pany następnym bosikiem, to już lecę tak z pamięci, co tam było i też się oczywiście sobie sprawdzam na drugim monitorku. Oceiros, stary smok, bardzo fajna lokacja, bardzo też taka przyjemna walka, choć na takie wyczekanie, powiedzmy sobie szczerze, z mojej perspektywy, cały czas podkreślam, że to z mojej perspektywy, dlatego jego też bym sobie tutaj wrzucił na B tiera, bo nie wiem, czy jest sens go wrzucać na A tiera, bo nic takiego wow nam nie pokazał. Dobra, pany, tak żebym się tutaj chyba nie pomylił. Champion Gudyn jest to jakby druga z nim walka, się kojarzy.
Tam już było dosyć problematycznie, chyba mi się wydawało nawet. Ale czy wrzuciłbym go na A tiera? Nie wydaje mi się. Wrzuciłbym go sobie też znowu na B tiera, bo no, chcąc nie chcąc tutaj nie było nic takiego wow, żeby mnie tutaj zaskoczyć, nie zaskoczyć. Dobra, panowie, jedziemy dalej, tak żebym tutaj nie zastopywał. Lorian. Lorian to jest ten boss, w którym potem chyba stary czy tam brat wskakiwał na plecy i ją leczył. Walka dosyć ciekawa, dosyć przyjemna i dosyć dobra, powiedzmy sobie tak szczerze. I ją bym też uklasyfikował A minus tiera. Sobie tak zrobimy. Kurczę, stawmy to tak. No, nie będziemy tutaj sobie na A tiera trzeba zasłużyć, a S tier no to po prostu jest kurwa kosmiczna, kosmiczna rzecz. Także to już kurwa trzeba być z cikalafonże i papą. Następnym bossem jest boss Wiwerna. Boss Wiwerna, oprócz tego, że lokacja jest dosyć kurcze problematyczna z racji tego, że tam trzeba dojść, ale czy walka z nim, jak już wiesz co masz zrobić, podkreślam, wiesz co masz zrobić, bo za pierwszym razem bijesz się z nim, a to po prostu musisz wejść na samą górę, to człowieku one-shotujesz. Fajne rozwiązanie, ale wolałbym się bić tak jak z bossem, którego pokonałem, teoretycznie pokonałem 2 czy 3 razy, ale zabrakło mi hita, ale to do niego dojdziemy. Jego bym sobie wrzucał na D-tiera. Nie pociągnął mnie do tego, żeby cokolwiek zrobił. Następnym bossem jest Bezimienny Król. Bezimienny Król to jest chyba ten kurwa z jakimś smokiem czy z kimś takim, co tutaj sobie latał. Dosyć przyjemny. Jego też bym sobie, takie bossy się aż przyjemnie bije. Jego też bym sobie wrzucił na A-tiera, bo to była walka dobra, lepsza, mega, mega przyjemna. To była walka. Nusza Pogorzeliska. Następny boss. Dosyć walka dziwna, łatwa, bym tak powiedział. Ale szczerze, ją też bym sobie wrzucił na A-tiera z racji tego, że no kurwa, za dużo jest B-tier, na C-tiera nie mam za bardzo co z nią zrobić. Dlatego też wydaje mi się, że wrzucimy ją sobie na A-tiera. Siostra Freya jest tutaj następnym. Siostra Freya to była chyba z tym starym na plecach. To miała 3 fazy. Siostra Freya ze starym na plecach. Nic dodać, nic ująć. Walka jest niewidzialna, to tamto bardzo, ale to bardzo fajna też walka, dlatego jeszcze ją też sobie wrzucam na S-tiera. Mi się bardzo przyjemnie tutaj z nią biło. Co my mamy tam, pany, dalej? Następnym bosikiem jest ten wilk. Szczerze, nie porywał. Nic takiego wow nie zrobił nam, dlatego jego sobie wrzucimy na C-tier. Nie będziemy tutaj sobie robić jakichś tu dziwnych nadziei. Dobra, panowie. Następnym bossem, z jakim nam się stoczyło bić, Był półmrok. Ziomeczek, który przywoływał czempiona i jeszcze mi się tam zrespił następny ziomeczek. Walka dosyć specyficzna, dosyć taka kurwa dziwna. C-tier, taki u mnie mocny C-tier. Walka, no kurczę, oprócz tego, że mi się ziomek respił na głowie, no to było dosyć kurwa takie mech mech. Dlatego tutaj sobie nie mam za bardzo co do dodania, co do odjęcia. Następne bossy są to demony, bliźniacze demony, one się chyba tak nazywały, tak, tu pisze cierpiący demon. Cierpiący demon, bijesz się z dwoma demonami, po czym robi się fuzja, kurwa, jak w Pokemonach, <laughs> czy tam w jakichś tych, i robi się z niego jeden wielki demon. Bardzo przyjemna walka, ale kurczę, nie, A minus tier. Dla mnie A minus tier, dlatego też sobie tak zrobimy. No i panowie, nadszedł czas na mojego kurwa bossa numer 1, Midir. O kurde, boss nad bossy, mega przyjemnie, mega sztosik. Ile ja z nim podejść zrobiłem, no nie było za dużo, ale były mega przyjemne. Jak ogarnąłeś to, jak masz podejść, jak masz to zrobić, jak masz to. Oczywiście było te zablokuj tarczą ogień, to zrób tak, to zrób tak. No kurwa, nie zrobiło mi się, ale nie ześmaciłem się i nie przyzwałem Samona. Zrobiliśmy go normalnie, jak Pan Bóg przykazał. Mieczami go ubiliśmy tak, że on wchodzi na S tiera i to nawet na numer 1 S tier, no dosyć mega przyjemnie i kurwa konkretna walka. Naszym ostatnim nie wiem jak przeczytać to na polski język trudny być do przeczytania. Mega, mega, mega też walka. Kurwa to jak to wyglądało przyjemnie, jedwabiście i nie wiadomo co jeszcze. Jedwabiście, majstersztyk, nic dodać, nic ująć, walka, muzyka, sztos i sikalafon, jeżeli papą. No i został nam ten ostatni boss, który się nazywa Kryształowy Mędrzec. Kryształowy Mędrzec musiałem bić, skoro przeszedłem całe DLC i to był ten ziomek chyba, co się tak rysował po takich kurwa arenach. B tier, B minus tier, taki mocny, dlatego też tu nie będę nic miał więcej do dodania, nic więcej do odejmowania. Moi drodzy, to by było na tyle tej pięknej tier liście z Dark Soulsów trójce. No kurwa, i jedna z lepszych gier, jaka mi się grało ostatnimi czasy, oczywiście oprócz Eldena, ale poza tym nic dodać, nic ująć, takie jest moje zdanie, tak mi się zajebiście z tym wszystkim biło, także to by było na tyle z mojej strony. Na razie, cześć i elo.